Dzień dobry Państwu, witam w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na wydanie informacji magazynu miejskiego.
Mszą w intencji ojczyzny w kościele Świętej Jadwigi rozpoczęły się tegoroczne obchody Święta Niepodległości w Dębicy. Nabożeństwo, w którym uczestniczyły władze miasta, powiatu, Sejmiku Podkarpackiego, radni, koncelebrował prałat Józef Dobosz. Po mszy delegacje samorządów złożyły wiązanki kwiatów na placu Gryfitów pod pomnikiem Matki Bożej Niepokalanej.
Święto Niepodległości to święto radosne, święto wdzięczności, ale zarazem jakżeż smutne to święto w tym roku ze względu na wszechobecną pandemię. I ten moment na pewno jest szczególnym, gdzie dla nas tutaj dziś zgromadzonym w kościele i przy pomniku Bogorodzicy to jest okazja do głębokiej refleksji i przykładu dla tych, którzy nie mogli tu dzisiaj uczestniczyć, a łączą się z nami, niewątpliwie tu chcieliby dzisiaj z nami być. Myślę, że jesteśmy dłużni tym, którzy nas poprzedzili w drodze do budowania niepodległości Polski, niepodległości naszej małej ojczyzny, tym zapomnianym, bezimiennym, którzy dzisiaj powinni być przywołani ku pamięci i objęci modlitwą i wspomnieniem.
Wiązanki przez przedstawicieli samorządów zostały złożone także na rynku pod pomnikiem Niepodległości.
To święto to także nasz wyraz takiej wdzięczności dla tych pokoleń, które na przestrzeni dziesięcioleci walczyły o tę niepodległość. To wyraz wdzięczności dla powstańców narodowych, dla legionistów, żołnierzy Wojska Polskiego, ale także dla tych wszystkich, którzy także dyplomatycznie chociażby, czy twórców kultury, którzy o tę niepodległość zabiegali i dzisiaj cieszymy się z tej niepodległości zdobytej w roku 1918, ale musimy też zdawać sobie sprawę, że ta niepodległość trwała krótko, bowiem już w 1939 roku nasza ojczyzna znowu znalazła się w stanie wojny. Zostaliśmy zaatakowani przez agresorów ze wschodu i z zachodu, także przez dywizje słowackie, o czym należy pamiętać. I tę niepodległość dzisiaj czcimy, pamiętając również o tych wydarzeniach okresu wojny, tych bohaterach, którzy także wówczas o tę niepodległość walczyli, a także o tych, którzy walczyli o tę niepodległość w okresie powojennym, w podziemiu antykomunistycznym, także w strukturach Solidarności.
Kilka minut przed godziną 12 samorządowcy włączyli się do ogólnopolskiej akcji i zaśpiewali hymn Polski.
W tym roku ze względu na pandemię obchody były dużo skromniejsze. W uroczystościach nie uczestniczyli mieszkańcy. Nie było biegu niepodległości ani żadnego koncertu, który corocznie organizował Miejski Dom Kultury w Dębicy. W powiecie dębickim liczba zachorowań na COVID-19 przekroczyła 2200. Rekordową liczbę zakażeń odnotowano w czwartek, 12 listopada, kiedy z potwierdzonym COVID-19 przybyło 101 osób. To najwięcej od początku trwania pandemii. Od ponad 2 tygodni liczba dziennych zakażeń w naszym powiecie wahała się od 40 do 76. Nic nie wskazuje na to, żeby liczba zachorowań miała być mniejsza.
Wyniki cały czas spływają dodatnie, właściwie przez całą dobę, bo przekazywanie wyników odbywa się pocztą elektroniczną, więc przez całą dobę laboratoria przekazują nam wyniki.
Od początku trwania pandemii w naszym powiecie wyzdrowiało 679 osób, zmarło 73 osoby. Niestety, jeśli chodzi o umieralność, to mamy najwyższy wynik w województwie podkarpackim. Na drugim miejscu znajduje się powiat jarosławski, na trzecim ropczycko-sędziszowski. Władze sanepidu apelują o przestrzeganie wszystkich zaleceń związanych z reżimem sanitarnym.
Stosujmy dystans, nośmy maseczki, dezynfekujmy ręce. No i jeżeli możemy, to nie uczestniczmy w żadnych tam takich większych zgromadzeniach. Nawet tutaj już nie mówię o jakichś tam zgromadzeniach na zewnątrz, tylko nawet w rodzinnych.
Apelujemy o przestrzeganie obostrzeń, bo to od nas w dużej mierze zależy, aby zachorowań na COVID-19 było jak najmniej. W październiku bieżącego roku w miejscowości Głobikowa i Braciejowa zakończył się pierwszy etap przebudowy drogi powiatowej Łabuzie Południk-Kamieniec. Inwestycja w 70% sfinansowana została z Funduszu Dróg Samorządowych.
To są często wielokilometrowe odcinki dróg i wielokilometrowe odcinki chodników, więc no, niezwykle jesteśmy zadowoleni z tego, że po prostu możemy z pieniędzy de facto państwowych budować drogi lokalne, powiatowe w tym przypadku, a oczywiście gminy budują drogi gminne, miasta miejskie, ale wszystkie służą mieszkańcom danego terenu.
Według kosztorysu inwestorskiego wartość wykonanych prac to 7,5 miliona złotych. Wyłoniona w przetargu firma Eurovia Polska S.A. zobowiązała się zrealizować zadanie za kwotę wynoszącą blisko 5 milionów 600 tysięcy złotych, z czego pozyskane dofinansowanie w ramach Funduszu Dróg Samorządowych to prawie 4 miliony złotych. Zmodernizowana droga od wielu lat nie była remontowana, chociaż stanowi trasę tranzytową, z której korzysta wielu kierowców poruszających się po drogach naszego regionu.
Droga rzeczywiście przez Głobikową prowadzi dalej w stronę Małej, w stronę Ropczyc, w stronę Wielopola Skrzyńskiego, w stronę Krosna, a z tamtej strony z kolei prowadzi do drogi krajowej do Krakowa, później dalej do autostrady, czy nawet do Jasła, więc no to jest dość istotna droga w Głobikowej.
Inwestycja została zrealizowana bardzo szybko i sprawnie. Pierwsze prace rozpoczęły się pod koniec czerwca 2020 roku. Wcześniej konieczne było wytyczenie objazdów, reorganizacja ruchu oraz uzyskanie wszystkich pozwoleń na wykonanie tego zadania. Podstawowym celem tego projektu jest przede wszystkim poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym zarówno kierowców, jak i pieszych. Drugi etap na odcinku Szkoła Kamieniec planowo ma być wykonany do 30 sierpnia 2021 roku, ale jeżeli pogoda nie pokrzyżuje planów drogowcom i zima będzie łagodna, to inwestycja może zostać oddana nawet pół roku wcześniej przed wyznaczonym terminem.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.